W przeciwieństwie do innych miast, strajkujący w Lesznie nauczyciele nie odczuwali wsparcia swoich postulatów ze strony władz miasta. Także po zawieszeniu strajku sytuacja tej grupy zawodowej długo była niepewna i niejasna. Skąd taki wniosek? Wystarczy spojrzeć w kalendarz. Patrząc, jak długo trwało podejmowanie decyzji, można przypuszczać, że władze Leszna miały spory kłopot, jak ten problem rozwiązać. Strajk rozpoczął się 8 kwietnia, został zawieszony 27 kwietnia. Pytaliśmy o decyzję biuro prasowe prezydenta, takie odpowiedzi otrzymaliśmy. 7 maja władze miasta analizują właśnie ten temat, na razie żadne decyzje nie zapadły. 20 maja kolejna odpowiedź. Jutro mam dostać informację w tej sprawie. Jak to nastąpi, roześlę do mediów. Dziś, 23 maja, jest wreszcie stanowisko w tej kwestii. Nauczyciele mają składać wnioski o nagrody do Urzędu Miasta z okazji stulecia powrotu Leszna w granice Polski. Będą musieli jednak na tę nagrodę zapracować poprzez przygotowanie jakiejś rocznicowej inicjatywy.